Od czwartego lutego możemy cieszyć się grą rodzimego studia. Techland w dwa tysiące piętnastym wypuścił pierwszą odsłonę Dying Light, która dla mnie była grą roku, przebijając nawet Wiedźmina Trójkę. Duże gry mają to do siebie, że nie są wolne od błędów, niektóre jednak możemy wykorzystać na naszą korzyść. Przykładowo exploit z pierwszej odsłony serii działa po dziś dzień. Okej, przejdźmy do meritum. Pierwsze, co będziemy potrzebować, to przynajmniej jednego znajomego. Aby zacząć duplikację, jedna z osób musi wyrzucić przedmiot, który chcemy podwoić. Następnie, aby exploit zadziałał, musimy wraz z naszym znajomym podnieść ten przedmiot dokładnie w tym samym czasie. Tutaj niezbędna będzie komunikacja. Musimy ustalić sygnał ze znajomym, po którym podniesiemy przedmiot, na przykład odliczanie trzy, dwa, jeden już, czy coś w tym stylu. Jednak najlepiej sprawdza się tutaj powiedzenie krótkiego słowa, na przykład go. Dzięki temu zwiększymy szansę, że oboje podniesiemy przedmiot w tym samym momencie. Oszczędzamy przy tym również czas. Jeżeli wykonaliśmy manewr poprawnie, każda z osób powinna posiadać wyrzucony przedmiot. Następnie jedna z osób przekazuje swój przedmiot drugiej, aby miała ona stak dwóch przedmiotów. Następnie powtarzamy tę czynność tak długo, aż uzyskamy pożądaną ilość przedmiotu, który chcemy zduplikować. Jak widzicie na filmie, największym problemem jest zgranie się w czasie, dlatego może to wymagać kilku prób, by dojść do wprawy. Sposób ten działa prawie na wszystko, począwszy od broni aż po składniki do ich wytworzenia. Sprawdziliśmy również, czy jest możliwość, aby większa ilość graczy podniosła przedmiot w tym samym momencie. No i tak jest. I dlatego jeżeli macie więcej znajomych, to szybciej może wam się udać zduplikować przedmiot. Choć zgranie trzech lub czterech osób w czasie, no to już nie lada wyzwanie. Miejmy nadzieję, że ten glitch nie zostanie szybko załatany, w przeciwieństwie do innych błędów, przez które blokujemy się na przykład przy otwarciu lodówki, gdzie po pięciu minutach walki poddajemy się i zostaje nam tylko usiąść na półce niczym mleko w oczekiwaniu, aż się ściągniemy. Do tej pory i tak największym wyzwaniem może być połączenie się ze znajomymi, gdyż na tym polu gra na starcie zawiodła najbardziej. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów dotyczących Dying Light, takich jak glitche, exploity czy easter eggi, dajcie przy tym materiale łapkę w górę, zostawcie komentarz czy subskrybujcie nasz kanał, ponieważ napędza nas to do działania, bo robimy to dla Was, a Wasz feedback jest dla nas bardzo cenny. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym materiale.